Powstał po to, by stworzyć jak najlepsze warunki do rozwoju lokalnych przedsiębiorców. Olsztyński Park Naukowo-Technologiczny to miejsce, które tutejszym biznesmenom dało szansę dobrego startu i kontynuowania działalności tak, by przynosiła jak największe korzyści samym firmom i całemu regionowi Warmii i Mazur. Przedsiębiorcy, którzy w nim zaistnieją, muszą jednak funkcjonować tu na ściśle określonych zasadach.
Park naukowo-technologiczny to są pewne nieruchomości, zabudowane nieruchomości, w których będą się lokowały przedsiębiorstwa. Ale nie każde przedsiębiorstwo, tylko przedsiębiorstwo, które deklaruje, że będzie zajmowało się absorbowaniem nowych technologii, które będzie otwarte na kooperację międzynarodową, które będzie się chciało bardzo mocno rozwijać i to nie w warunkach tylko lokalnych, regionalnych, ale o wiele szerszych.
Olsztyński Park Naukowo-Technologiczny zakłada współpracę z lokalnymi jednostkami naukowymi. Rada Naukowa Parku zapowiada, że będzie robiła wszystko, by zacieśniać relacje między przedsiębiorcami a naukowcami. Wszystko po to, by przedsiębiorcy mogli wprowadzać innowacyjne technologie. W ten sposób wiele firm usprawni swoją działalność.
Ta działalność może być usprawniona przy pomocy rozmaitych jednostek, które zlokalizowane są w parku, a więc obsługa prawna, konferencyjna, ale też, jak mówiłem, kontakt również z otoczeniem naukowym, które jest bardzo liczne tutaj w Olsztynie. Przypomnę, że jest Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, Instytut Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności, PAN i szereg uczelni, które wspierają, czy mogą wspierać takie innowacyjne dążenia tych firm.
W Parku Naukowo-Technologicznym biznes ma kwitnąć. O powodzeniu firmy decydować będzie oczywiście jej wynik finansowy. Jednakże park jako jednostka budżetowa może szukać finansowego wsparcia.
Park jest bardzo dogodnym partnerem w takich przedsięwzięciach, które są finansowane na przykład z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, gdzie wspólne projekty uniwersytetu na przykład, czy Instytutu Rozrodu Badań Żywności, czy innej wyższej szkoły z Olsztyna wespół z parkiem mogą zaowocować innowacją, wprowadzeniem produktu na rynek. A o to nam tak naprawdę chodzi.
Można pozyskiwać dofinansowanie na promocję oraz na dopracowanie własnego pomysłu, tak by warmińsko-mazurska przedsiębiorczość była konkurencyjna na rynku polskim, a nawet zagranicznym.
Jest to jedna z trzech instytucji otoczenia biznesu w województwie warmińsko-mazurskim sfinansowana z Programu Operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej na lata 2007-2013. Jeszcze mamy podobne ośrodki w Elblągu i w Ełku.
Także wiążemy bardzo duże nadzieje z tego typu ośrodkami na rozwijanie przedsiębiorczości i podnoszenie innowacyjności regionu.
Współpraca ośrodków naukowych z przedsiębiorcami przyniesie wymierne obopólne korzyści. Ustawowym obowiązkiem uniwersytetu jest bowiem komercjalizacja wyników badań naukowych, czyli wdrażanie ich w życie.
Chodzi o to, żeby te wyniki nie pozostawały na przysłowiowej półce, tylko były wdrażane, były transferowane do praktyki gospodarczej. Staraliśmy się realizować to zadanie własnymi siłami, tak jak potrafiliśmy. Mamy Centrum Innowacji i Transferu Technologii i otwarcie tego parku naukowo-technologicznego dzisiaj w Olsztynie no, stwarza nową perspektywę i jestem przekonany, że sprawi, że wspólnie będziemy realizowali ten cel.
Taka współpraca, jak podkreśla prorektor Mirosław Gornowicz, ma przełożyć się na lepszy, bardziej dynamiczny rozwój gospodarczy miasta i regionu.